Dzień dobry Państwu. Dziś chciałbym Państwu opowiedzieć o zasadach oświetlenia studyjnego, o sposobach oświetlania obiektów w studiu. Użyję do tego celu jednego z rodzajów oświetlenia, które współcześnie wykorzystujemy w studiach fotograficznych. Wykorzystujemy trzy rodzaje oświetlenia. Oświetlenie flashowe, błyskowe, oświetlenie halogenowe lampami żarowymi, jak również oświetlenie LEDowe, czy to w postaci paneli, czy w postaci reflektorów. Te trzy rodzaje oświetlenia różno, różnią się możliwością uzyskania siły światła. Każde z nich ma trochę inne możliwości. Różnią się możliwością podpięcia modyfikatorów. Inne modyfikatory możemy podpiąć do światła flashowego, które jest światłem błyskowym i nie nagrzewa się tak bardzo. Inne do światła żarowego, które wytwarza dużą temperaturę przy, przy pracy. Natomiast to, co jest wspólne dla tych źródeł światła, to to, że możemy je ustawić w pożądanym przez nas kierunku i o tym będzie głównie dzisiejsze opowiadanie, a także zastosować takie modyfikatory, które zmienią ten charakter światła na taki, którego chcemy w danej scenie fotografowanej użyć. W dzisiejszym opowiadaniu wykorzystam światło ciągłe, światło halogenowe, po to, żebyście Państwo mogli na bieżąco śledzić zmiany, jakie wywołuje przestawienie, zmiana kierunku światła, zmiana siły światła, czy użycie innego modyfikatora na tej scenie, którą dla Państwa przygotowałem. Ta quasi martwa natura składa się z obiektów czarnych, białych, błyszczących, odbijających światło i jej pochłaniających, jak również puchatych czy bardzo gładkich, po to, żebyście mogli Państwo zobaczyć, jakie, z jakimi wyzwaniami przychodzi się zmierzyć, oświetlając każdy z, z tych obiektów. Ustawianie światła studyjnego zaczynamy zawsze od umieszczenia pierwszej lampy, która będzie dawała nam główny światłocień. Taką lampę nazywamy światłem głównym. W studiu zawsze mamy taką, taki, takie ustawienie, czyli główną oś, aparat, model, tło i wokół tej osi ustawiamy lampy tak, aby uzyskiwać taki światłocień, jaki chcemy dla danej sceny uzyskać. Dzisiejsze ustawienie lamp będzie podstawowym ustawieniem światła. Oczywiście każdą scenę i każdy temat fotograficzny możemy oświetlać na wiele różnych sposobów, w zależności od inwencji twórczej fotografa. Natomiast żeby nie robić tego metodą prób i błędów, warto taką drogę na skróty poznać.
Pierwszą lampę, jaką, jaką ustawiam, to jest moje światło główne. Ustawiłem tę lampę pod kątem czterdziestu pięciu stopni do tej osi aparat model tło, po to, żeby mieć światłocień czy cienie widoczne w kadrze. Lampa jest również powyżej sceny, po to, żeby układ cieni był naturalny. W tej chwili używamy czaszy dwudziestocentymetrowej ostrego światła. Taka lampa buduje nam główny temat światłocieniowy ujęcia. Natomiast bardzo często się zdarza, że kontrast sceny, w tym wypadku na przykład czarnych i białych elementów, jest zbyt mocny, dlatego żeby aparat, matryca aparatu mogła go przenieść. Wobec tego ten kontrast świetlny, żeby zmniejszyć, musimy wyrównać oświetlenie. Możemy je wyrównać na wiele sposobów. Jednym z nich jest po prostu dodanie rozpraszacza, pianki, białej pianki, którą odbijemy światło padające z lampy na drugą stronę sceny. Możecie Państwo zobaczyć, że zarówno na błyszczących elementach czarnej obudowy aparatu, jak i na twarzy tej maski widzimy rozjaśnianie cieni. Oczywiście pianka może być mniejsza lub większa, żebyśmy tego światła uzyskali więcej. Jak pewnie Państwo zauważyliście, cień rzucony od elementów martwej natury, którą mamy na stoliku, czyli od żarówki, aparatu, który możecie zobaczyć, zobaczyć na obrazie, jest ostry. Przez to kontrast świetlny jest dosyć duży. Na tym nagraniu widzicie Państwo nie za duże kontrasty świetlne, dlatego że mamy dodatkowe oświetlenie, które jest niezbędne do tego, żebyście mogli cokolwiek zobaczyć w tej scenie. Natomiast metodą na zmniejszenie kontrastu świetlnego jest również zmiękczenie źródła światła. Jeżeli chodzi o źródła światła, w poprzednich nagraniach mogliście Państwo usłyszeć, że mamy, że światło różni się charakterem, bar-, temperaturą barwową i siłą światła. Charakter światła, czyli czy światło twarde, czy miękkie, zależy od wielkości źródła światła. Ja w tym momencie przygotowałem parasol transparentny, przez który przepuszczę to światło z reflektora, dlatego żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak zmiana charakteru światła powoduje zmianę w scenie. Miękkie światło przepuszczane przez parasol Powoduje, że mamy w scenie więcej światła rozproszonego. Zobaczcie, że cienie, które, które były bardzo ostro zarysowane w tej martwej naturze, teraz już nie, nie są tak ostro zarysowane, są miękkimi cieniami, dlatego że źródło światła jest większe od fotografowanej sceny, od fotografowanego modelu. I to jest zasada, którą warto, o której warto pamiętać, że jeżeli mamy źródło światła małe, mniejsze od fotografowanego obiektu, zawsze będziemy mieli ostre cienie. Jeżeli światło, źródło światła, pozorna wielkość źródła światła jest duża, to w tym momencie cienie są miękkie. Drugą lampą, którą dostawiamy w scenie, jest tak zwane światło wypełniające. Dostawiamy ją wtedy, kiedy nie wystarcza blenda, kiedy ta pianka, którą dostawiałem przed chwilą z drugiej strony, nie daje wystarczającego zmniejszenia kontrastu świetlnego. Dostawiamy drugą lampę, którą nazywamy światłem wypełniającym. Światło wypełniające umieszczamy najczęściej w osi aparat model tło, za aparatem, po to, żeby tworzone przez to światło cienie były rzucane w stronę tła, nie były widoczne w kadrze. Światło wypełniające najczęściej stosujemy jako światło miękkie. Ja w tej chwili zmniejszy, użyłem modyfikatora Beauty Dish, powiększyłem źródło światła po to, żeby dawać miękkie cienie. Oczywiście można do tego zastosować dowolny modyfikator zmiękczający, czyli na przykład również parasol. Takim parasolem, co możecie Państwo zobaczyć w kadrze, który w tej chwili tworzy aparat, możemy zmniejszyć intensywność cieni rzuconych, rzucanych przez światło wypełniające z pozostawieniem świat, cienia, cieni od światła głównego. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z tych dwóch świateł, które ustawiliśmy do naszej sceny, czyli światła głównego i światła wypełniającego, możemy uzupełniać scenę o kolejne źródła światła. Bardzo często chcemy mieć zdjęcie, które będzie na białym tle. W tej chwili, jak Państwo możecie zobaczyć, to tło aparat widzi jako szare, dlatego że ono znajduje się dużo dalej w stosunku od źródeł światła niż scena, którą oświetla. Nie jesteśmy w stanie przy takim oświetleniu uzyskać białego tła, bo wiadomo, że światło maleje, siła światła maleje z kwadratem odległości, więc, więc to tło zawsze będzie mniej oświetlone niż scena, którą, którą mamy. Jak zauważyliście pewnie Państwo, zostawiłem trochę miejsca między martwą naturą a tłem, po to, żeby móc zastosować dodatkowe oświetlenie na tło. I kolejne lampy, które będziemy używali przy tej scenie, to są lampy oświetlające tło. Możemy użyć jednej lub dwóch lamp. Jeśli użyjemy jednej lampy, uzyskamy gradient od najjaśniejszego do najciemniejszego, tam gdzie do lampy jest najdalej. Jeżeli chcemy mieć jednolite białe tło, używamy dwóch lamp. Tu są lampy o jednakowej mocy. Dzięki temu Wyrównuje się siła światła, którą, którą one dają i tło jawi nam się jako gładkie. Cztery lampy wystarczają nam do oświetlenia sceny, natomiast czasem chcemy mieć jeszcze efekty specjalne. Takim efektem specjalnym będzie światło akcentujące. Światło kontrowe, które możemy dołożyć do sceny w postaci jednej lub dwóch lamp. Żeby pokazać Państwu światło, efekt światła kontrowego, wyłączę oświetlenie tła, gdyż rozjaśniane krawędzie obiektów będą bardziej widoczne na tle, które nie będzie całkiem białe. Jeśli chodzi o światło kontrowe, są dwie szkoły używania, to światło akcentujące, są dwie szkoły używania tego światła. Pierwsza z nich mówi o tym, żeby światło akcentujące, dlaczego kontrowe? Dlatego, że ono stoi w kontrze do modelu, świeci nam prosto w aparat. Światło kontrowe umieszczamy po przekątnej w stosunku do światła głównego. Przy czym zwróćcie Państwo uwagę, że tak umieszczone światło kontrowe, mimo że nie mieści się w kadrze, powoduje flarę, ponieważ światło odbija się w soczewkach obiektywu aparatu, którym fotografujemy naszą scenę. Żeby tego uniknąć, stosujemy zastawki. Zastawki zasłaniające nam źródło światła przed, zasłaniające nam aparat przed źródłem światła. Co powoduje światło kontrowe? Światło kontrowe powoduje błyski na błyszczących powierzchniach przedmiotów, które są w kadrze. Na powierzchniach puchatych typu włosy też dostajemy, dostajemy wzmocnienie tych krawędzi, co możecie Państwo widzieć w, w aparacie. Podobnie na krawędziach szklanych. Druga szkoła stosowania światła kontrowego mówi, że możemy je stosować po tej samej stronie jak światło główne, co fotografowie czasem wykorzystują i używają nawet dwóch świateł kontrowych, co jeszcze bardziej akcentuje nam taką scenę. Znów podobnie jak przy poprzedniej, w poprzedniej sytuacji użyjemy zastawki, żeby nie, żeby uniknąć efektu flary w, w aparacie.
Oczywiście należy wspomnieć, że są fotografowie, którzy bardzo lubią efekt flary i wszystko zależy od tego, jak Państwo chcecie tego światła użyć. Można je użyć zarówno z takim efektem lub tego efektu uniknąć. Jak widać, do kompletnego oświetlenia sceny potrzebujemy sześciu lamp. Lampy głównej, lampy wypełniającej, dwóch lamp oświetlających tło, żeby było równomiernie, i do dwóch lamp akcentujących. Tak wygląda taki podstawowy zestaw oświetleniowy. Oczywiście każdą z tych lamp można teraz wyłączyć, zmienić jej siłę świecenia, po to, żeby uzyskać taki efekt w scenie, jaki Państwo zamierzacie sfotografować. Dziękuję bardzo.